Dzień dobry, tu Olga Kowalska z Wielkiego Buka i przybywam dzisiaj w tym przedświątecznym, pięknym, niemal zimowym już czasie z propozycją wyjątkowych książek na prezent. Książek na prezent zarówno dla Waszych bliskich, ale nie udawajmy, także i dla Was. Zarówno pod choinkę, ale również na inne, wszystkie możliwe okazje. Jest prawdą powszechnie znaną, że dla każdego książkoholika to właśnie książka jest tym najwspanialszym możliwym prezentem, który zawsze wywołuje uśmiech na twarzy. To obietnica wspaniałej przygody, wyprawy w nieznane i opowieści, która sprawia, że choć na chwilę można oderwać się od naszej zwykłej codzienności. A w tym roku wydawnictwo Albatros przygotowało moc wspaniałych propozycji, zarówno dla starszych czytelników, jak i dla młodszych, zarówno dla miłośników kulinariów, jak i miłośników biografii, zbrodni czy powieści historycznych. Warto się tutaj zainspirować i zachwycić prezentem swoich bliskich książkoholików. Na początek zaproponuję Była sobie rzeka Diane Setterfield. To zachwycająca opowieść o opowieściach, o snuciu historii, o tajemnicach i o wspomnieniach. W pewną zimową, lodowatą noc zaginęły trzy dziewczynki, by po czasie odnalazła się tylko jedna z nich. To właśnie ona staje się bohaterką opowieści mieszkańców tytułowej rzeki i to oni przekazują sobie jej dzieje z ust do ust. To piękna, tajemnicza historia napisana w taki sposób, że aż zapiera dech. Co więcej, to jest taka opowieść w bardzo klasycznym stylu, więc zachwyci wszystkich miłośników chociażby powieści Charlesa Dickensa. W tym roku miłośników powieści historycznych nie może ominąć Niech stanie się światłość Kena Folletta. Kto zna twórczość Kena Folletta, ten już wie, że to jest pozycja obowiązkowa. Ale kto dopiero z tym twórcą chciałby rozpocząć swoją czytelniczą przygodę, to od razu mogę powiedzieć, że Niech stanie się światłość będzie doskonała na początek. A dlaczego? A mianowicie dlatego, że jest to swoiste preludium, jest to wstęp, jest to prequel do wydarzeń przedstawionych w cyklu Filary Ziemi. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to wszystko się zaczęło, zanim Kingsbridge stało się Kingsbridge, to sięgnijcie właśnie po Niech stanie się światłość. A warto sięgnąć po tę książkę, dlatego że nikt tak jak Ken Follett nie pisał o minionych stuleciach. Nikt tak jak on tak przystępnym językiem nie pokazuje dziejów zwyczajnych ludzi wplątanych w niezwykłą tę wielką historię. Barwnie opisuje ich codzienność i sprawia, że i my przenosimy się w czasie. Warto zauważyć, że Niech stanie się światłość dostępna jest w trzech możliwych formatach. Pierwszy z nich format standardowy w twardej oprawie. Drugi format natomiast, nieco większy, to format specjalny, który pasuje do nowego wydania cyklu Filary Ziemi. Natomiast trzeci format zachwyci miłośników książek w wersji audio. Jest to audiobook czytany przez Krzysztofa Gosztyłę. Miłośnicy opowieści o zbrodni koniecznie w tym roku powinni poznać Chłopca z lasu Harlana Cobena. Mistrz amerykańskich thrillerów powraca, by tym razem snuć opowieść o zaginionej dziewczynie i mężczyźnie, który musi ją odnaleźć. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że mężczyzna sam o sobie nie wie zbyt wiele i nie pamięta swojej przeszłości. To on jest tytułowym chłopcem z lasu, przed laty zdziczałym i odnalezionym zupełnie przypadkiem. Teraz, by odnaleźć innych, on sam musi odnaleźć siebie. W swojej najnowszej powieści Coben stworzył niesamowitą i przejmującą atmosferę, a w tę historię wpada się po prostu jak śliwka w kompot. Wrażenia gwarantowane. Kto lubi książki o sekretach, o tajemnicach, o ludzkich słabościach, ten z pewnością sięgnie po Dylemat B A Paris. Uwielbiana autorka takich tytułów jak chociażby Za zamkniętymi drzwiami znów serwuje swoim czytelnikom dreszcze niepokoju. W tej książce wymarzone urodzinowe przyjęcie staje się z początku areną dramatu małżeńskiego, by przekształcić się w rodzinną tragedię. To opowieść o tytułowym dylemacie, o tajemnicach, ale także o rodzinnych sekretach, które na zawsze powinny były zostać pogrzebane. Cztery bestsellerowe autorki dreszczowców i jedna książka, czyli dublerka B A Paris, Clare Mackintosh, Sophie Hannah i Holly Brown. Mamy tutaj cztery matki, cztery córki, wyścig szczurów, rywalizację, a także dziewczęce i kobiece niesnaski i nienawiści. Przed czytelnikiem thriller psychologiczny, który trzyma czytelnika w napięciu od samego początku i do końca nie wypuszcza ze swoich szponów. To opowieść o znęcaniu się psychicznym, o nękaniu, o zemście, ale także o matczynym poświęceniu i o tym, do czego zdolna jest matka, kiedy jej dziecko jest zagrożone. A w tle prestiżowa szkoła nauk scenicznych, która wydaje się być idealnym tłem właśnie dla takich mrocznych opowieści. Miłośnicy kryminałów, trzymajcie się, powiem tylko raz: Lizy Gardner. To przejmujący thriller, a w nim historia trzech kobiet uwikłanych w niezwykłą zbrodnię. To opowieść o tajemnicach przeszłości, o kłamstwach i o przeszywającej prawdzie, której nikt nigdy nie chciał poznać. Co ważne, teoretycznie jest to już dziesiąty tom serii o detektyw Dee Dee Warren, ale spokojnie można rozpocząć przygodę z tą autorką właśnie od tej książki i czytać ją jako osobną historię. Warto również tutaj wspomnieć, że jest to pierwsza książka Lizy Gardner wydana właśnie przez wydawnictwo Albatros. Wszystkie kolejne książki autorki będą również wydawane przez to wydawnictwo. A teraz prawdziwa, bo aż poczwórna gratka dla wszystkich miłośników horrorów. Horrorów nie lada twórcy, bo syna samego Stephena Kinga, czyli przed Wami cztery powieści Joe Hilla. To wyjątkowe wznowienia w pięknej i dopracowanej szacie graficznej. Do wyboru Strażak, czyli mroczna wizja apokalipsy i świata, który po niej nadejdzie. Nosferatu, czyli fenomenalna powieść z wątkiem świątecznym i wampirycznym. Oraz dwa tomy opowiadań, pierwszy z nich, czyli Gaz do dechy oraz Dziwna pogoda, w których można znaleźć nawiązania nie tylko do największych twórców właśnie tego gatunku, ale również utwory, które Joe Hill pisał ze swoim ojcem, czyli Stephenem Kingiem. Każda z tych książek to oddzielny i zamknięty tytuł, ale jak sami widzicie, Razem tworzą wyjątkową serię wydawniczą, która będzie się pięknie prezentować w domowej biblioteczce. A teraz propozycja na prezent idealna dla młodszych czytelników i jest to cudowna książka Wszystkie cudowne historie pióra L J Palacio. I są to niezapomniane opowieści dla młodzieży pióra amerykańskiej graficzki i pisarki, czyli L J Palacio, której historiami zachwycił się świat. Tom Cudowna Książka zawiera zarówno powieść Cudowny Chłopak, czyli wzruszającą, ciepłą i bardzo mądrą opowieść o odmienności, o inności i o przyjaźni dzieciaków, które są po prostu inne. Inne, każdy na swój wyjątkowy sposób. Ten tom zawiera również publikację Cudowny Chłopak i ja, trzy cudowne historie i są to opowiadania, które uzupełniają całość. Warto również tutaj dodać, że powieść Cudowny Chłopak dostępna jest również w osobnym wydaniu. Mam również propozycję dla starszych nastolatków. Jest to wyjątkowa powieść graficzna Biały Ptak. Autorka Cudownego Chłopaka snuje tutaj przejmującą opowieść o dwójce dzieci, których połączyły tragiczne wydarzenia drugiej wojny światowej. Niepełnosprawny chłopiec chroni tutaj żydowską dziewczynkę bez względu na różnice i na przeszłość, która ich łączy. To opowieść o odwiecznej sile dobra, które triumfuje nawet w czasie tej największej ciemności. A teraz coś specjalnego, dwie biografie, dwie biografie aktorki, która po dziś dzień oddziałuje na wyobraźnię widzów i która inspiruje, a którą znamy chociażby z takich filmów jak Śniadanie u Tiffany'ego czy Rzymskie wakacje. I mowa tutaj oczywiście o Audrey Hepburn. Pierwszą książką, którą chciałabym tu zaproponować, jest biografia Audrey Hepburn Uosobienie elegancji. Nie kogo innego, a jej własnego syna Seana Hepburna Ferrera. To bardzo osobista biografia, która ukazuje życie gwiazdy w zupełnie odmienny sposób, niż byśmy się tego spodziewali. To historia utalentowanej kobiety i aktorki o naprawdę wielkim sercu, która zapisała się we wspomnieniach tak wielu bliskich jej osób. I jest to prawdziwa gratka dla miłośników Audrey Hepburn właśnie, dlatego że wewnątrz znajdziemy ponad trzysta unikatowych ilustracji, które pochodzą z rodzinnej kolekcji aktorki. Druga biografia natomiast jest nieco odmienna. Jest to Audrey Hepburn, tancerka ruchu oporu Roberta Madsena. To wynik autorskiego śledztwa, które umożliwiły odtajnione przez F B I dokumenty dotyczące młodości aktorki oraz jej rodziny, szczególnie podczas drugiej wojny światowej. Pełna ciekawostek oraz nieznanych faktów z życia aktorki będzie doskonałym uzupełnieniem podstawowej już o niej wiedzy. Obie biografie są szczegółowo dopracowane graficznie i pięknie będą prezentować się również razem. A teraz książka o kulinariach, ale nie tylko, dla kulinarnych smakoszy.
Jak to możliwe? Zobaczcie sami Sekrety włoskiej kuchni Eleny Kostiukowicz z przedmową nieodżałowanego Umberto Eco. To opowieść o kulturze jedzenia, o kwintesencji włoskich smaków i o włoskiej duszy jako takiej. To opowieść o pięknie codzienności i zwykłej radości ze zwykłego życia. W swojej publikacji autorka udowadnia, że jedzenie jest jedynie pretekstem. Jedzenie jest tutaj jedynie początkiem niezwykłej podróży przez wszystkie regiony słonecznej Italii. To przyczynek do rozmowy o kulturze, ale także o tym, co tę kulturę naprawdę tworzy. A na zakończenie uniwersalna perełka, zarówno dla starszych, jak i dla młodszych czytelników, która zachwyci absolutnie i oczaruje. Jest to książka Chłopiec, Kret, Lis i Koń Charliego Mackesy. To lektura idealna na trudny czas, na czas wyzwań, po to, by ukoić serce i zachwycić swoją prostotą. To zbiór małych życiowych mądrości, które mogą przypominać chociażby kubusiowo-puchatkowe powiedzonka, a także wzruszające sentencje chociażby z Małego Księcia. A wszystko to ilustrowane w tak charakterystyczny i tak wyjątkowy sposób. Myślę, że to jedna z tych książek, do których wraca się po prostu przez całe życie. Jeśli poszukiwaliście tutaj inspiracji, to sami widzicie, wszystko stało się jasne. Wspaniałe propozycje dla każdego, do wyboru, do koloru, by zachwycić zarówno swoich bliskich, ale także siebie. Polecam od serca, nie tylko w ten świąteczny czas.